Dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy już na zlocie. Pokażę wam ekipę, która zaciąga nas na e, imprezę. Takie ciufcie. Tak, tutaj. Widać tą dziewczynkę przy nim jak stoi, to nie jest w stanie objąć nogi. Cześć, witajcie. E, dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy już na zlocie. Jest godzina siedemnasta?
osiemnasta.
osiemnasta, ale zjeżdżałem jeszcze, w sensie zaczęły dopiero teraz zjeżdżać ekipy. My byliśmy piętnasta, piętnasta trzydzieści i tak naprawdę byliśmy no, jednymi z pierwszych, którzy przyjechali.
Po piętnasta trzydzieści.
Pokażę wam w ogóle, jak wygląda teraz nasz przedsionek, dlatego, bo zdemontowaliśmy wszystkie ściany, bo jest bardzo gorąco. Szukaliśmy trochę przewiewu, także tak się prezentuje, no prawie jak markiza, no dosłownie e, ma, zostawiliśmy same nogi te, te stelażowe i tak to wygląda. Także takie mamy miejsce, pokażę wam, jak to miejsce wygląda trochę z, z daleka. O, tak sobie stoimy, stoimy w środkowej linii, ale tak mówię, jeszcze zjeżdżają się ekipy. E, tutaj mamy e, Jurajski e, Park w Krasiejowie, który jest, na którego terenie mamy e, zlot. E, jutro będziemy ten e, park sobie zwiedzać. E, z tego co wiem, dużo ekip płynie na e, spływ kajakowy. My ze względu na psa, no i na Hanię, e, jakby Hania nie chce, no pies e, też nie chce, albo inaczej psa nie będziemy, psem nie będziemy mieli co zrobić, więc zostawiamy sobie, odpuszczamy sobie tą atrakcję. Elvis, wróć. E, zostawiamy sobie tą atrakcję, jutro na spływ nie płyniemy, e, ale z tego co wiem, jest sporo chętnych. E, weźmy go kam, żeby został. E, więc my sobie odpuszczamy spływ e, i pójdziemy zwiedzać park. Dzisiaj o dwudziestej, z tego co wiem, jest ognisko e, zorganizowane przez tutaj, przez jakby e, zlot. A teraz wam pokażę po części, jak wygląda, jak wyglądają alejki i jak jesteśmy na zlocie. Dużo ekip, które widać, że jeżdżą ze sobą, podróżują. Połączyli swoje, połączyli swoje siły. E, połączyli swoje siły i cały czas e, e, gdzieś tam obróceni są do siebie i sobie siedzą, już zaczęli biesiadowanie. Ekipy, patrząc po rejestracjach z różnego, z różnych części, e, części Polski, ale tak jak mówię, jeszcze zjedzie trochę załóg, które jakby pokażą się na, pokażą się na, e, na zlocie. Zlot wygląda w ten sposób.
Zaraz zrobimy sobie takie kółeczko. Na kempingu, bo to, to, już jest, to już jest chyba teren kempingu, który jakby już funkcjonuje. Na kempingu jest prąd, woda i zrzut dla kamperów na wjeździe, na wjeździe na kemping. Słupki prądowe są rozstawione co, co jakiś czas, generalnie nie ma dostępu, nie ma problemu z dostępem. Nie ma odpływów, ale jest, jest na miejscu woda, tak? Więc mamy wodę i prąd jakby zaraz pod ręką. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda jeszcze cały plac. Eee, tak. Widok na organizatorów.
Profesjonalny jest, jest camper park profesjonalny. Tak, z możliwością, z możliwością spuszczenia szarej wody, z możliwością, z możliwością z, e, przyjeżdżając indywidualnie, można zapłacić sobie gotówką za podłączenie do prądu, a za godzinę prądu można zapłacić sobie za, za pobraną ilo, ilość wody i to jest w zależności od tego, jak się chce, albo gotówka, albo karta kredytowa.
Profesjonalny camper park. Tak jest, to już powiedziałem. Mhm. Czyli nawet jak przyjeżdżamy zwiedzać, to możemy się podłączyć.
Tak, tak, o tutaj, tutaj jest dwanaście, dwanaście stanowisk, jest, o tutaj te słupki, to, to jest, to jest dwanaście stanowisk.
Czyli słyszycie, jest bardzo duże udostępnienie. Bardzo duże udogodnienie. Jak widzicie, te słupki, dwanaście stanowisk, gdzie tak, tak jak Krzysztof wspomniał, e, możemy się podpiąć do prądu i na czas zwiedzania.
I słupek, słupek matka jest, e, która e, są, są numery, numery podłączeń, podłączeń do prądu, czyli zakodujemy sobie jedynkę, płacimy ile chcemy godzin, godzin prądu, ile chcemy litrów, przypuśćmy, wody.
Bardzo fajne rozwiązanie.
Kwestia, kwestia, kwestia tylko tutaj opłaty, opłaty w biurze, w biurze Jura Parku, opłaty za, a, za stanowisko.
Bardzo fajny pomysł.
Także, także można powiedzieć na europejskim czy światowym poziomie, że, że, że szarą wodę można spuścić i jeżeli ktoś z trasy by jechał, przypuśćmy, a nie chciałby skorzystać, przypuśćmy, z, nie chciałby skorzystać z możliwości postoju, może sobie zrobić bezpłatny serwis kampera, tak?
Poziomie, tak jest.
Czyli podjeżdża do słupka, otwiera, otwiera e, kasetę, może sobie, może sobie wylać wodę, e, wylać kasetę W C H M, e, opróżnić szarą wodę i jest to, jest to, je, e, tak, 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 tak.
Robi serwis. No i może też dobić wody, bo widziałem, że jest kurek, z którego ja już akurat korzystałem, bo dobiłem naszą przyczepę.
Tak, tak, tak. No w tej chwili jest urządzenie rozkodowane, ale, ale w sezonie jest to, jest to urządzenie zakodowane, chociaż mówię, e, opróżnienie kota, czyli kasety W C H M i, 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 szary, i szarej wody jest bezpłatne.
No, także słyszycie, jest bardzo fajne udogodnienie tutaj na Jura Parku w Krasiejowie. Cały czas dojeżdżają załogi, jeszcze wam pokażę, jak zlot będzie wyglądał za, nie wiem, za godzinę, za dwie, za, za, za trzy. Tak jak mówię, tu w tym miejscu będziemy mieli e, około dwudziestej bodajże. Muszę jeszcze spojrzeć na plan ognisko.
Także jest naprawdę sporo miejsca. Jeszcze sporo parcel wolnych, ale tak jak, tak jak wspomniałem, zlot dopiero się rozpoczyna, dlatego bo wjazd był po godzinie piętnastej, a jest dopiero osiemnasta, więc no jest piątek, więc dużo ludzi pewnie po pracy. Patrząc po rejestracjach, no to niektórzy mają dosyć daleko. My akurat wracaliśmy z Karpacza, więc jadąc z Karpacza, e, dla nas ta lokalizacja była o tyle fajna, że jakby będziemy mieli trochę bliżej do, e, do domu, ale tak jak mówię, rejestracje z całej Polski, albo przynajmniej z południowej Polski. Odgłos zbijanych śledzi, czyli zlot się rozpoczyna. Ciężki teren? Ciężki, ja też już parę szpilek połamałem. <laughs> Tak jest. <laughs> Tu jest spora ekipa, proszę bardzo, machamy, machamy.
Machamy, machamy. Kamienie tam się.
Dolny Śląsk, e, więc e, tak jak wspomniałem, e, naprawdę e, sporo, sporo załóg już jest, a myślę, że jeszcze sporo dojedzie. E, no dobrze, na tą chwilę kończę. Obszedłem z wami e, pole. Krzysztof powiedział wam, e, co na polu jest. E, wydaje mi się, że fajną alternatywą jest to, że nie wiem, przyjeżdżacie zwiedzać tylko Jura Park i macie rzeczywiście może podłączenia kampera sobie pod prąd, do ładowania akumulatorów, nie wiem, rzucenia właśnie wody, zrzucenia szarówki, kota, dobicia się wodą. No naprawdę wydaje mi się, że to na, na takim europejskim poziomie. Samo pole jest też bardzo przyjemne. Dobra, widzimy się później. Pokażemy wam może trochę ujęć z ogniska, a jutro pokażemy wam, pokażemy wam trochę ujęć z Jura Parku, o ile będziemy mogli nagrywać. Zawsze pytamy się organizatorów czy właścicieli, czy możemy nagrywać i potem udostępniać. Jak do tej pory jeszcze nie słyszeliśmy, chyba nie. No nie, więc zapewne, a czy zapewne, jak nam pozwolą, to oczywiście będziemy, będziemy wam to pokazywać. Ja się na tą chwilę z wami żegnam i pokażemy wam, co będzie dalej. Dobra, słuchajcie, może niewiele widać, ale zaczyna się powoli karaoke i ognisko, więc już powoli zmierzamy. Pokażę wam ekipę, która zaciąga nas na e, imprezę. Proszę bardzo. Co zaczynamy teraz?
No, zaczynamy karaoke i ognisko rozpalamy.
Więc, więc będzie karaoke i ognisko.
A oczywiście będzie kino plenerowe dla dzieci za chwilę.
Tak jest, więc y, bądźcie z nami, potem wam pokażemy wszystko, jak się wszystko zaczęło i jak się wszystko skończyło. O ile dotrwamy do końca.
E, jest ciemno, można z niej widać, a może widać, nie wiem. Właśnie odbywa się kino dla dzieci. A my teraz idziemy na y, tańce i karaoke.
Kochani, szukam wokalistów. Pakistańskie disco. Jest jeden. Jest drugi. Jest, jest trzeci. Jest trzecia wokalistka.
Słuchajcie, widzimy się jutro. To nie jest chyba czas na nagrywanie. Widzimy się jutro. Eee, wczoraj było karaoke, ognisko, co poniekąd pokazaliśmy w, w filmie. Spędziliśmy czas tutaj z, z dużą ekipą z e, Świętokrzyskiego, Poznańskiego województwa, czy Wielkopolskiego województwa. E, siedzieliśmy do późnych godzin wieczornych, e, więc jak to na zlocie pełna integracja. E, my teraz idziemy na, na Dino Park e, pozwiedzać, więc e, pokażę wam parę ujęć z tego Dino Parku. To, co można, można w nim e, zobaczyć. E, kemping już wam pokazałem wczoraj, e, więc e, pokażę właśnie ten Dino Park. E, jutro jest zakończenie zlotu i, i wyjazd ekip do godziny chyba piętnastej albo szesnastej. To też wam pokażę parę ujęć z, z drogi. W tym roku jeszcze planujemy dwa, trzy wyjazdy. Będą one też na, na pewnie na jakieś zloty. Może jakiś wypad jesienny, ale planujemy na jesień wrócić do Camp sześćdziesiąt sześć. No ale tak jak mówię, wszystko pewnie, pewnie czas pokaże. Dobrze, to co, zapraszam Was do Dino Parku. Za chwileczkę się tam wybieramy i e, pokażę Wam ujęcia z tego obiektu.
Tutaj potrzyma.
E, może pokażemy cennik, co? Pokaż cennik.
Cennik już pokazujemy.
Godzina otwarcia może.
Będzie spadać, to przeszkadza. To wiesz co, zrobimy tak. Daj Laurze tą, a ja sobie tam wezmę sobie. Mogę na prawą rękę? Chcesz na lewej?
Możemy wejść z psem?
I godziny.
Tak, tak. Co? Już, Hania, poczekaj.
Mamy psa zapiętego?
Mamy psa zapiętego, wchodzimy do Jurajskiego Parku.
Trzymaj. Hania, gdzie jest?
Hania jest tam, my jesteśmy tu. Hania, sprawdź obecność. Jestem.
Jestem.
Ja? Hał, hał, jest. Wszyscy są.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Możemy rejestrować? Okej, super. Eee, dinowózki piętnaście złotych, bierzemy. Dinowózek. Płatne w sklepie z pamiątkami. Pamiątki mamy tam. Bierzemy dinowózek. Jak jesteście z dziećmi, e, można wziąć dinowózek.
A co to tylko dzieci muszą?
No ty też, kochanie, możesz wziąć. Także bierzemy dwa wózki.
Może dwa weźmiemy.
W jednym pojedzie Kamila e, z Felkiem. Siadaj, Felek. A w drugim pojedzie Hania. Może w trzy wejść. E, z racji na zlot mamy wejście bezpłatne. Dostaliśmy opaski. E, tu macie sklep z pamiątkami. Wszystkiego rodzaju dinozaury. Już się boję, że Hania tam weszła. Siadaj, Feluś. E, I zaraz będziemy obchodzić park, więc pokażemy wam, e, jak park wygląda od środka. Słuchajcie, wzięliśmy, Hania wybrała dino samochód. Hania wybrała dino samochód, tak wygląda. No to co? Idziemy zwiedzać, nie? No skoro to jest samochód, no to Hania będzie jechać.
Pa!
Pa, Hania, cześć. Nie jedziesz? No samochód to jest. A hamulec nie jest potrzebny.
Wiesz, takie kiedyś były bez podłogi takie.
Dobra, słuchajcie. Da, ja będę pchał.
Ja będę.
Ty będziesz pchał?
Trzymaj Elvisa.
Dobrze, idziemy, tylko tutaj wszyscy oczekują na kolejkę, którą my nie pojedziemy, dlatego, bo mamy wózek. Dino samochód. E, dobrze, pokażę wam dalszą, e, dalszą część parku. E, bodajże w tym budynku, nie, tam idziemy. E, bodajże w tym budynku jest kino. Jakieś kino pięć D. A tu mamy kierunek zwiedzania. I z tego co wiem, to po obiekcie jeździ ciuchcia, e, którą też możecie zwiedzać, e, tutaj obiekt. Ale no my jakby z ciuchci nie skorzystamy, dlatego bo Hania wzięła sobie e, niezłą furę e, do dino samochód, żeby pojeździć. Jeżdżą takie, e, takie ciufcie, tak tutaj, e, za mną. Te ciufcie są oplandeczone. E, w nich w środku siedzą, e, my ze względu na to, że jedziemy, idziemy z Elvisem, to idziemy pieszo, ale w nich siedzą e, pasażerowie, e, którzy zwiedzają park, e, można powiedzieć, zdalnie, dlatego, bo mają jakieś okulary i jest wyświetlany materiał na temat, na temat, na pewno jest to ciekawszy niż takie zwiedzanie, jak my robimy, no ale ze względu na Elvisa, jakby nie chcemy go zostawiać w przyczepie. Widać, jaki jest szczęśliwy, że nie został.
E, więc ten, więc już Haniu, e, za chwileczkę. E, więc ten, więc e, zwiedzamy w sposób pieszy. Ale takie e, ciufcie jeżdżą, tam jest jakiś rozkład i, i trzeba iść na przystanek, ten przystanek jest zaraz na wejściu. E, I można taką ciufcią się w podróży wybrać. E, nie macie co się obawiać w ogóle z taką e, z podróżą z psem tutaj, dlatego, bo obszar jest częściowo zalesiony. My teraz idziemy przez taki obszar leśny, e, gdzie jest sporo cienia, jest zdecydowanie chłodniej. E, ja wczoraj żyłem z Hanią na grze plenerowej, gdzie odkrywaliśmy jakieś zagadki tutaj w parku. Ze zlotu była taka, taka atrakcja dla dzieciaków organizowana. Co jakiś czas są rozstawione miski z wodą dla psów, więc jakby nie ma z tym problemu, żeby z psiakiem się tutaj wybrać. A ja wam teraz będę pokazywał dalszą część tego parku.
Była przestrzeń, nie?
Patrzcie, jakie miały zakończone ogony, jakimi, nie wiem, rogami, ostrzami, tak to można nazwać. Ale one są jeden do jednego. Ten jest niesamowicie wielki. Widać tą dziewczynkę przy nim, jak stoi, to nie jest w stanie ugiąć nogi.
To tak, że... Nie. Walczą.
Słuchajcie, my siedliśmy sobie na mały odpoczynek. W cenie biletów wejściowych są atrakcje dla dzieci. Ja pokażę je tak jakby z daleka. Są dmuchańce, za nimi są jakieś karuzele typu łańcuchowa, bądź taka karuzela z koniami, które, które jakby falują, która się kręci w kółko. Nie chcę tam iść, no bo nie każę sobie, żeby gdzieś tam dzieciaki nagrywać.
E, ale to macie w cenie, w cenie biletów e, na park. E, jest też strefa gastronomiczna, e, zaraz przy tej, e, przy tym jakby kompleksie, można powiedzieć, rozrywkowym. I to jest ten budynek biały, który widzicie, i za tym budynkiem od jego frontu jest, e, jest strefa gastronomiczna. My sobie usiedliśmy, Hania poleciała na atrakcje typu właśnie karuzele, dmuchańce i tak dalej. Ma tutaj przyjść za około dziesięć piętnaście minut. Jakby na tym się kończy już zwiedzanie tego parku. Atrakcja taka, no może być, jakby to nie jest miejsce, które jakby będę pałał, pałał do, do, do tego, żeby wrócić. No fajnie zobaczyć i, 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 i tyle, tak? Po tym jak Hania wróci, wracamy na kemping. Raczej już chyba nie będziemy nic nagrywać, no bo wszystko, co mieliśmy pokazać, wam pokazaliśmy, chyba że jeszcze wieczorem jakieś atrakcje typu ogniska i tak dalej będzie coś ciekawego, to wtedy wam włączymy. Wczoraj było właśnie karaoke z tańcami, muzyką. Siedzieliśmy do, do późna w nocy. No a pokażę wam jeszcze parę, parę zdjęć, ujęć z drogi. No i co, nasz tygodniowy wyjazd się już powoli kończy. Jakieś podsumowanie zrobimy wam w samochodzie.
Cześć, witajcie. My już jedziemy do domu. I co? Może takie szybkie podsumowanie naszego tygodniowego wyjazdu, jak on mniej więcej wyglądał. No co, od, od czego zaczynamy? Po kolei?
Co? Tak, tak. No jak wiecie, zaczęliśmy od Zatoki Bajka, na której summa summarum nie zostaliśmy. Po jakimś tam małym mailingu z nimi w końcu, w końcu yy, przyznali jakby tą, tą, uznali tą reklamację i poprosili numer konta do zwrotu kasy. Yy, no trochę nieudany wypad na Międzyzdroje, tak?
No tak, zgadza się.
Trochę nieudany wypad na Międzyzdroje.
No w sumie to Międzyzdroje nie bierzemy pod uwagę, bo na tym Foreście staliśmy może z godzinę i w końcu zawinęliśmy się z powrotem na południe. Sam kemping, tak jak już wspominaliśmy, znamy z poprzednich lat, więc osobiście polecamy, ale nie będziemy tutaj gdzieś tam szczegółowo wchodzić w samą ocenę kempingu. Co, później pojechaliśmy na Camp sześćdziesiąt sześć.
Fajny kemping.
Bardzo fajny kemping, pierwszy raz tam byliśmy, słyszeliśmy pozytywne opinie i faktycznie się potwierdziły.
I się potwierdziły.
Fajne miejsce, fajny widok na Śnieżkę z pola, jedzenie na miejscu dobre. Jeżeli chodzi o ceny, to myślę, że bardzo przystępne. No i co? My osobiście na pewno gdzieś tam będziemy planować, żeby jeszcze na jakiś weekend sobie pojechać. Bardzo taki pozytywny kemping, więc duży plus. I co? I naszą, naszą wycieczkę zakończyliśmy zlotem, który się odbywał ponownie pod Opolem w Krasiejowie.
Było gdzieś tam około pięćdziesięciu, pięćdziesięciu załóg. Od piątku do niedzieli. No co też myślę, że taki pozytywny, więc
Fajnie, fajni ludzie. Pozdrawiamy, pozdrawiamy tutaj wszystkich z tych, z którymi spędzaliśmy czas.
tak.
A naprawdę poznaliśmy
Kilka fajnych grup, załóg.
fajnych załóg, które, które...
A powiem Wam, że widać, że już ten weekend się kończy, <laughs> bo jak zobaczycie, nie tylko my wracamy, jedzie przed nami jedna przyczepa na samym przodzie, później jedzie przed nami z Katowic kolejna.
Druga,
My jesteśmy trzecią załogą i jakby wam, jakby, jakby udało mi się pokazać, to jeszcze jest za nami jedna załoga i tak, i przypadkowo właśnie się spotkaliśmy gdzieś tam, nie wiem, czterdzieści kilometrów właśnie od, od zlotu, od kempingu.
z którą spędzaliśmy czas właśnie na trasie.
Spotkaliśmy się przypadkowo na trasie, więc my jedziemy do domu. Z tego co wiem, to oni jadą dalej, tak?
Tak, oni jadą na gardę, także życzymy im szerokiej drogi
I udanego wypoczynku.
i udanego wypoczynku. Jeśli chodzi o kemping,
Nie wiem, czy będzie widać. Jedna załoga, druga załoga.
o, widać ich, jadą gdzieś tam.
Wszyscy jedziemy, tak więc każdy jedzie już w swoją stronę.
Słuchajcie, jeśli chodzi o kemping ten, albo ten camper park tutaj w Krasiejowie, gdzie był zlot, no duży minus moim zdaniem to jest taki, że nie ma zmywalni naczyń.
No tak, no bo y, zmywanie odbywało się niestety w toaletach.
Nie ma zmywalni, my odbywało się w toaletach i jeżeli chcecie stanąć na, na nie wiem, na kilka dni, no to i nie macie jakby kuchni przystosowanej do tego, żeby w kuchni móc zmywać, no to będziecie musieli zmywać w toaletach. No i trochę daleko po wodę. E, takie, takie dwa minusy, ale ogólnie poza, poza jakby tymi dwoma rzeczami w porządku, tak? E, no spędziliśmy fajnie, fajnie czas, więc, e, więc wydaje mi się, że co, że po, po, jako pozytywny, tak, wypad.
Tak, no tak jak mówimy, poza, poza tą Zatoką Bajką, y, która wprowadziła nam troszkę duży zamęt w naszych planach, y, to myślę, że wszystkie pozostałe nasze punkty y, no, uznajemy, że są, że są na plus, nie?
Tak jest. No co, my lecimy do domu.
No i co? My jedziemy do domu, dajemy sobie teraz kilka, dwa, trzy tygodnie odpoczynku.
Tygodni.
Mamy w planie jechać na zlot na Aleksę. Na chwilę obecną nie wiemy jeszcze, czy tam będziemy ze względu na ilość miejsc. Oczekujemy na odpowiedź.
Natomiast jeżeli e, również się wybieracie i gdzieś tam nas zobaczycie, to, to bardzo chętnie zapraszamy. Jesteśmy otwarci na nowe znajomości, żeby porozmawiać, powymieniać się doświadczeniami, czy jakimiś tam kempingami, na, na których wy byliście, a zakładam, że my jeszcze nie. E, Więc, więc jak coś, to, to widzimy się na miejscu, nie?
Tak, no liczymy na to, że miejsca będą, że trafimy na tą Aleksę, że dojedziemy tam. Eee, no i myślimy jeszcze, że może w październiku jeszcze gdzieś się w tą polską złotą jesień wybierzemy. Eee, I chyba to będzie ten Karpacz właśnie.
No, albo Karpacz, albo jakiś nowy kemping. Jeżeli macie jakieś fajne kempingi, które, ale tak z czystym sumieniem moglibyście polecić coś właśnie w stylu takiego Camp sześćdziesiąt sześć, czy yy, tak jak byliśmy na naszej dolinie, yy, no to my bardzo chętnie odwiedzimy takie nowe miejsce, dlatego że nie lubimy yy, gdzieś tam jeździć cały czas w te same miejsca, tylko lubimy poznawać nowe.
To dajcie znać w komentarzach na przykład, nie? Gdzie, gdzie warto jechać.
Więc jeżeli tak, jeżeli yy, macie jakieś fajne, ciekawe miejsce, gdzie moglibyśmy pojechać tak na weekend, gdzieś niedaleko, najlepiej okolice bardziej południa Polski, to, yy, to chętnie, chętnie posłuchamy co, gdzie i jak.
Ale kamienie dostaliśmy. Tak jest.
No to co, to widzimy się, widzimy się w kolejnych yy, gdzieś tam wyjazdach. Yy, no i co, i już, nie? I zapraszamy i będziemy chętni, jak będziecie gdzieś tam nas dalej oglądać.
Tak jest.